Bardzo skuteczna modlitwa do świętej Rity w sprawach beznadziejnych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O potężna i sławna święta Rito, oto u Twych stóp nędzna dusza potrzebująca pomocy zwraca się do Ciebie z nadzieją, że zostanie wysłuchana. Ponieważ jestem niegodny z tytułu niewierności mojej, nie śmiem spodziewać się, że moje prośby będą zdolne ubłagać Boga. Dlatego wyczuwam potrzebę, aby mieć za sobą potężną orędowniczkę, więc Ciebie wybieram sobie, święta Rito. Ponieważ Ty właśnie jesteś niezrównaną świętą od spraw trudnych i beznadziejnych. O droga święto, weź do serca moją sprawę, wstaw się do Boga, aby uprosił mi łaskę, której tak bardzo potrzebuję i o którą tak gorąco proszę. Nie pozwól mi odejść od Ciebie, nie będąc wysłuchaną. Jeżeli jest we mnie coś, co byłoby przeszkodą w otrzymaniu łaski, o którą proszę, pomóż mi usunąć tę przeszkodę, poprzyj moją prośbę swymi cennymi zasługami i przedstaw ją swemu niebieskiemu oblubieńcowi, łącząc ją z Twoją prośbą. W ten sposób moja prośba zostanie przedstawiona przez Ciebie, wierną oblubienicę spośród najwierniejszych. Ty odczuwałaś boleść Jego męki, jak mógłby On odrzucić Twoją prośbę i nie wysłuchać jej? Cała moja nadzieja jest więc w Tobie i za Twoim pośrednictwem czekam ze spokojnym sercem na spełnienie mojej prośby. O droga święta Rito, spraw, aby moja ufność i moja nadzieja nie zostały zawiedzione, aby moja prośba nie była odrzucona. Uproś mi u Boga to, o co proszę, a postaram się, aby wszyscy poznali dobroć Twego serca i wielką potęgę Twego wstawiennictwa. O najsłodsze serce Jezusa, które zawsze okazywało się tak bardzo czułe na najmniejszą ludzką nędzę. Daj się wzruszyć moimi potrzebami i nie bacząc na moją słabość i niegodność, zechciej wyświadczyć mi tę łaskę, która tak bardzo leży mi na sercu i o którą prosi Cię dla mnie i ze mną
Twoja ulubienica, święta Rita.
Święta Rito, pełna ufności w opatrzność Bożą, módl się za nami. Amen.